Witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, powiem Wam, że tak naprawdę z perspektywy czasu twierdzę, że z perspektywy czasu twierdzę, że powiedzmy nie do końca zostałem przygotowany do życia tak jak trzeba. Dlaczego? Dlatego, że zawsze mówi się nie tylko małym dzieciom, ale ogólnie ludziom, że powinni prosić o pomoc. Tyle, że byłoby to dobre. Ja nie mówię, że proszenie o pomoc jest złe, tylko właśnie z tym jest pewien problem. Nikt nigdy nas nie uczy, co w sytuacji, w której na przykład nikt nie chce nam pomóc. Co w sytuacji, w której tak naprawdę musimy polegać sami na sobie. Nikt, dosłownie nikt, ani w dzieciństwie, ani w wieku dorosłym, nigdy nie jest w stanie nam powiedzieć, że powinniśmy sobie potrafić sami radzić w życiu. Nie wiem, z czego to wynika. Czy to wynika z tego, że zakłada się, że tak naprawdę że to źle, że człowiek próbuje sobie sam poradzić na własną rękę często, tak? Czy może dlatego, że nie wiem, <laughs> że jak na przykład, jeśli mówię o człowieku, który na przykład ma rodzeństwo, że zawsze, że nie zostanie samy w razie w jakiejś nagłych sytuacji, ale ja mam tylko takie pytanie, czy to jest w ogóle prawidłowe myślenie? No z jednej strony wydaje się to dobre, że zawsze można poprosić kogoś o pomoc, bo nie wiem, ma się jakiś problem do rozwiązania, który de facto nie jesteśmy w stanie sami rozwiązać, ale moi drodzy, z drugiej strony też przydałoby się, żeby człowiek posiadał te umiejętności, które są dosłownie niezbędne tego, żeby człowiek był w stanie rozwiązać jakiś problem. Naprawdę powiem Wam tak, jak byłem dzieckiem, to tak nie byłem tego świadomy, tak jak teraz, że proszenie o pomoc niby jest dobre, ale jednak nie do końca. Moi drodzy, ja najchętniej nie prosiłbym o pomoc tak naprawdę nikogo, tylko próbował sam rozwiązać dany problem. Tylko niestety problem w tym, Że nie każdy problem jestem, że nie, jak każdy człowiek nie jestem w stanie rozwiązać każdego problemu w pojedynkę i to mnie strasznie razi. To sprawia, że nie dość, że nie mogę twierdzić, że jestem osobą samodzielną, no bo <laughs> jeśli nie potrafię sobie w życiu poradzić, no to znaczy, że nie jestem osobą samodzielną, tak? Jeśli nie potrafię rozwiązać jakiegoś problemu, to już świadczy o tym, że zawsze będę potrzebował czyjejś pomocy. A ja nie czuję się z tym komfortowo, moi drodzy, że muszę kogoś prosić o pomoc. Fakt, jest mi bardzo miło, jak ktoś twierdzi, że w razie czego zawsze mi pomoże, ale wolałbym tego nie robić. Wolałbym tego nie robić, zważywszy na to, że jestem dorosłym facetem i teoretycznie powinien sobie umieć radzić w życiu. W każdej płaszczyźnie powinien sobie umieć radzić w życiu. Powinien sobie umieć radzić z emocjami, z własną psychiką, czyli de facto nie powinienem mieć takiego, nie wiem, <laughs> dajmy na to, nie powinienem mieć żadnego wewnętrznego przymusu, by chodzić do psychologa czy psychiatry, jeśli założymy, że kiedyś taka sytuacja nastąpi. Nie powinienem też na przykład, biorąc pod uwagę to, co powiedziałem, nie powinienem tak naprawdę wtedy brać kredytów, ani nie pożyczać od nikogo pieniędzy, no bo skoro mam sobie radzić w życiu, to muszę sobie poradzić w życiu sam. No, przecież samodzielność, halo. Nikt jakoś nie potrafi, albo ludzie o tym nie wiedzą, albo tak naprawdę nie chcą o tym słyszeć, że mogą zostać sami. Ja wiem, słowo zostać samemu jak palec ma dosyć negatywny wydźwięk, ale niestety jak być samodzielnym, skoro nie jest się w stanie samodzielnie rozwiązać danego problemu? Wiecie, ja może trochę za dużo, ktoś może powiedzieć, że za dużo od siebie wymagam, ale jak nie wymagać od siebie dużo, kiedy tak naprawdę później człowiek chodzi rozmemłany, nie jest w stanie sobie z niczym poradzić. No <laughs> niestety, moi drodzy, jeśli nie jestem w stanie sobie w życiu poradzić, to to świadczy o tym, że jestem, <laughs> jakby to powiedzieć, skoro człowiek nie jest w stanie sobie w życiu poradzić, to znaczy, to w mojej ocenie znaczy, że jest takim, jakby to powiedzieć, Dzieckiem w dorosłym ciele, czyli mieć psychikę dziecka i mieć ciało dorosłego człowieka. A niestety, moi drodzy, <laughs> jeśli człowiek psychicznie jest jeszcze dzieckiem, to niestety sobie z pewnymi rzeczami sobie nie będzie radzić. Nie będzie świadomy tego, że powinien sobie w życiu radzić, niezależnie od tego, czy ma do kogo się zwrócić, czy musi dany problem rozwiązać sam. Jaka w tym filozofia? Jaka w tym filozofia? Że samodzielność wymaga od nas tego, żebyśmy sobie sami radzili w życiu. No, samodzielność. Nie chodzi tylko o to, żeby być w stanie same ogarnąć wokoło siebie, ale jeszcze, że już ostatnio o tym wspominałem, płacić rachunki i tak dalej, tak? Moi drodzy, jest to po prostu dla mnie niepojęte, jak można nie uczyć, jakby to powiedzieć. Powiem wam w ten sposób. Gdybym, dajmy na to teoretycznie, gdybym miał dzieci, to tak naprawdę ja, będąc rodzicem, ojcem, to powinienem wyuczyć w takim dziecku pewne umiejętności, które pozwolą mu na rozwiązanie, że powinienem go wtedy wyposażyć w takie umiejętności, które pozwolą mu rozwiązać każdy problem. Nie dlatego, żeby nie prosić o pomoc i nie mieć kolegów, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby umiał sobie radzić w życiu, niezależnie od tego, czy ma kogo poprosić o pomoc, czy musi pomóc sobie samemu. No, przykro mi, no, tak to niestety wygląda. <laughs> Ja może, bo mówię, ktoś może powiedzieć, że za dużo wymagam, ale tak naprawdę niestety rzeczywistość nie ma tylko jasnych stron, ma też ciemne, ma też tą ciemną, tą bardziej negatywną stronę, której jakoś dziwnym trafem człowiek nie chce przyjąć. Ja się pytam, dlaczego? Rzeczywistość, jak każda rzecz na tym świecie, ma swoje plusy i minusy. Ma swoje jasne i ciemne strony. Dlaczego ludzie chcą widzieć tylko tą jasną stronę? Ta ciemna strona też istnieje równolegle. Więc ten pozytywny aspekt i negatywny aspekt są jak dwie strony jednej monety. Wspólnie współistnieją. Więc naprawdę to jest, ja wiem, że to jest skomplikowane to, co mówię, ale ja tego nie umiem pojąć. Zawsze warto być wyposażonym w umiejętności, które pomogą człowiekowi rozwiązać problem samemu. Samemu. Jeśli faktycznie następuje taka sytuacja, w której człowiek nie ma kogo poprosić o pomoc, to powinno nabyć takich umiejętności, żeby być w stanie sobie zawsze samemu poradzić.
Takie umiejętności się przydają. Może nie są zbyt pozytywne, ale umiejętności przydatne zawsze są warte zachodu. Jeśli o mnie chodzi, to byłby na tyle. Jak film Wam się podoba, zachęcam Was za łapkę w górę. Jak chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć!